Cześć, z tej strony Michał Dobrzański. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu AI Codziennie i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie trzy tematy. Budowę gigantycznego centrum danych OpenAI w Indiach, problemy Mety związane z utratą kluczowych naukowców z laboratorium Superintelligence Labs oraz prognozy McKinsey wskazujące, że sztuczna inteligencja znacząco przyspieszy wzrost gospodarczy na całym świecie. Zaczynam od wiadomości o OpenAI, która planuje wybudować ogromne centrum danych w Indiach. Obiekt ma mieć moc co najmniej 1 gigawata i będzie częścią globalnego projektu Stargate, wspieranego przez Microsoft, SoftBank i Oracle. Budowa w Indiach ma strategiczne znaczenie, ponieważ kraj ten jest jednym z największych rynków użytkowników technologii cyfrowych i dysponuje szybko rosnącym sektorem IT. Dzięki tej inwestycji OpenAI chce przyspieszyć rozwój modeli generatywnych, zapewniając im większe zasoby obliczeniowe i bliższy dostęp do użytkowników w regionie Azji. To również odpowiedź na globalny wyścig o moc obliczeniową, w którym uczestniczą wszyscy najwięksi gracze technologiczni. W perspektywie kilku lat Indie mogą stać się jednym z kluczowych hubów infrastrukturalnych dla sztucznej inteligencji. Przechodzę teraz do Mety, która zmaga się z problemem utrzymania talentów w swoim laboratorium Superintelligence Labs. Zaledwie kilka tygodni po ogłoszeniu ambitnych planów i zatrudnieniu nowych ekspertów, firma straciła część z nich na rzecz OpenAI. Pokazuje to, jak trudna jest rywalizacja o najlepszych specjalistów w dziedzinie sztucznej inteligencji. W branży, gdzie liczą się nie tylko pieniądze, ale również misja i kultura organizacyjna, Meta może mieć problem z utrzymaniem atrakcyjności jako pracodawca. To sygnał, że wielkie koncerny muszą zmieniać swoje podejście i bardziej inwestować w wartości, które przyciągają ludzi do pracy nad przełomowymi projektami. Odejścia kluczowych naukowców to nie tylko prestiżowy cios, ale również ryzyko spowolnienia prac badawczych. Następnie opowiem o raporcie McKinsey, który przewiduje znaczący wpływ sztucznej inteligencji na globalną gospodarkę. Według analiz technologia ta może w ciągu kilku lat zwiększyć światowy produkt gospodarczy o biliony dolarów. Największe korzyści przyniosą inteligentne agenty wspierające procesy biznesowe, integracja z internetem rzeczy, zastosowania w blockchainie oraz wykorzystanie obliczeń kwantowych w badaniach nad lekami. McKinsey podkreśla, że wpływ AI będzie widoczny w niemal każdej branży, od energetyki i logistyki, przez handel i bankowość, aż po medycynę i edukację. To już nie jest wizja odległej przyszłości, ale proces, który dzieje się na naszych oczach. Dla rządów i przedsiębiorstw oznacza to konieczność inwestycji w adaptację i odpowiedzialne wdrożenia, aby wykorzystać potencjał wzrostu i zminimalizować ryzyka. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.